Cześć widzowie, z tej strony thezinher, a w tym odcinku wam przedstawię, czemu nie będzie daily na kanale, z tego względu, że tak przemyślałem, że to nie ma sensu. Po pierwsze, zasięgi jakie są, takie są, to zawsze, jak to się mówi, trzeba narzekać, bo to jest YouTube, ale kit z tym, nie? Oczywiście, gdy było jakieś zaangażowanie w tym, jak to się mówi, w tym kanale, ty na przykład od widzów, nie mówię, że wszyscy, oczywiście tam jest dużo widzów, których znam już bardzo długo na kanale i są na tych streamach, a jest część taka, że po prostu wejdą raz na rok, ruski, jak to się mówi, i tyle, nie? To ogólnie też mnie demotywuje, że jaki jest sens robienia daily, skoro żadnego wpływu na mój kanał żadnego to nie robi, typu jak wyższe subskrypcje, wyższe wyświetlenia, nic nie robię w tym celu, żeby było lepsze, a ciągle jest tak samo, suby lecą wyżej, a tak naprawdę to nie chodzi mi o suby, chodzi mi bardziej o aktywność na kanale. Wolę tą większą aktywność na kanale niż te suby tak naprawdę. I co widzowie? Mój plan aktualny na kanał jest taki. Wrzucać parę odcinków w tygodniu, jeśli to będzie jakaś aktualizacja z gier w kodzie albo z innych gier, które gram na kanale, albo po prostu będę robił w weekendy streamy, czyli będę robił stream albo w sobotę, w piątek, albo w niedzielę, jak wyjdzie, jak mi się zachce, oczywiście. Więc taki jest plan aktualny, odcinki w tygodniu, na weekendy streamy. Ile będzie streamów na weekend? Przypuszczam, że od 1 do 2 max, a w tygodniu może będzie 1 albo 2 odcinki. Więc przypuszczam, że będą 2 odcinki od poniedziałku do piątku, a w weekendy oczywiście będą streamy od 1 do 2. I tyle w temacie, jak to mogę powiedzieć. Taki jest aktualny mój plan na kanał, bo się nie opłaca robić daily. Po 203 dniach robienia daily po prostu to nie ma sensu jak dla mnie. Może po prostu demotywacja z tego względu, że nie ma takiej aktywności, jaką oczekiwałem, bo myślałem, że będzie ta aktywność zwiększona poprzez robienie częstszych streamów, aczkolwiek nie ma tak, jak chciałem. I co widzowie, nie będę przedłużał odcinka. Dajcie łapkę w górę, suba na kanale i co? I się widzimy w następnych odcinkach lub na streamach. Cześć, cześć.